Paczuszka jest. Pewnie się zastanawiacie, co to za paczuszka może być. Już wam mówię. Słuchajcie, ta paczuszka pochodzi z MediaMarktu. Wow, nie widzieliśmy. W sumie teraz widzicie. No i słuchajcie, pewnie się zastanawiacie, co to za paczuszka. Otóż, słuchajcie, nie wiem, czy wiecie, ale ta kamera stoi na uchwycie od słuchawek. Yy, no, trzeba sobie jakoś radzić. No i nie miałem nigdy takiego porządnego statywu. Dlatego dzisiaj go mam. Zostawcie oczywiście łapkę w górę, subskrypcję, która jest na tutaj, yy, na dole. No i co? A my już lecimy do tego czegoś. W ogóle jest to bardzo lekkie, nie dziwi. Nożyczki są. Gdzie to się otwiera? A tutaj, no tak, chyba się... Dobra. O kurde. Kurna, rozciąłem sobie palca. Nie, no debil. Mi się wydaje, czy to waży więcej niż to. Może mi jakiegoś Apexa Pro w prezencie schowali. Papier, papier i jeszcze raz papier. To jest ten statywik. Wygląda mało, ale ma on ponad metr wysokości, jeżeli się tak mierzy, wiecie. Wygląda on tak. Wow, naprawdę. Ale zimne. Jest to jeden z porządniejszych statywów, jaki widziałem w moim życiu. Powiem szczerze, jest taki pierwszy statyw. No i słuchajcie, jest git. Więc jeżeli wam się oczywiście ten filmik spodobał, oczywiście mogę... Oczywiście mogę sobie teraz mikrofonik przybliżyć. No i oczywiście, jeżeli wam się filmik spodobał, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, fajny unboxing. A ja się z wami żegnam. Do następnego. Nara.